Szanowni Państwo, drodzy przedsiębiorcy, dziękuję serdecznie za zaproszenie do udziału w debacie gospodarczej zatytułowanej Czy Śląsk i Zagłębie może liczyć na wsparcie finansowe od Unii Europejskiej, zorganizowanej przez Siemianowickie Stowarzyszenie Przedsiębiorców. Niestety nie mogę wraz z Państwem uczestniczyć w tym wydarzeniu, dlatego w ten sposób z siedziby Parlamentu Europejskiego w Brukseli chciałabym przekazać Państwu serdeczne pozdrowienia i życzenia owocnych dyskusji. Szanowni przedsiębiorcy, członkostwo naszego kraju we Wspólnocie Europejskiej to przede wszystkim ogromna szansa na poprawę jakości w wielu dziedzinach życia. Rozwój infrastruktury, wspieranie innowacyjnej gospodarki czy działań zmierzających do liberalizacji rynku wewnętrznego, ułatwiającego przepływ kapitału, osób i usług w ramach Unii Europejskiej. Z perspektywy ośmiu lat pracy w Parlamencie Europejskim oraz wielu spotkań z przedsiębiorcami i samorządowcami wiem, iż ta szansa jest przez nasz region wykorzystywana. To dzięki środkom unijnym udało się zrewitalizować wiele śląskich miast, czyniąc z nich perły turystyki industrialnej. To również dzięki tym środkom nasze samorządy starają się aktywnie walczyć z bezrobociem w reg- w regionie w ramach projektów Europejskiego Funduszu Społecznego. Jednak najistotniejsze moim zdaniem jest odpowiednie wykorzystanie środków Unii Europejskiej przez śląski sektor M S P. To dzięki temu możemy aktywnie walczyć z bezrobociem, a jednocześnie przyczyniać się do znaczącego rozwoju potencjału mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, dzięki czemu naszym przedsiębiorcom łatwiej będzie promować swoje usługi i produkty na wspólnym rynku Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, jak z pewnością wiecie, trwają obecnie prace nad wieloletnimi ramami finansowymi. Łączny proponowany budżet na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego wynosi trzysta siedemdziesiąt sześć miliardów euro. Do tej pory Polska była zaś największym beneficjentem Unii Europejskiej, co oczywiście zmusza naszych ekspertów do wytężonej pracy, szukania kompromisów i proponowania optymalnych dla naszego kraju rozwiązań. Choć trudno jest jeszcze mówić o szczegółach i konkretnych sumach, spodziewać się można w nowej perspektywie finansowej zwiększenia środków na wsparcie konkurencyjności i innowacyjności małych i średnich przedsiębiorstw. Mam więc nadzieję, iż w kolejnych latach Śląsk i Zagłębie nadal efektywnie wykorzystywać będą unijne formy wsparcia. Na zakończenie życzę Państwu owocnej dyskusji podczas, podczas dzisiejszej debaty. Chcę podkreślić również swoją otwartość na dalszą współpracę z Siemianowickim Stowarzyszeniem Przedsiębiorców. Pozdrawiam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Małgorzata Handzlik, poseł do Parlamentu Europejskiego.